Witam serdecznie moich drogich widzów, osoby, które przyszły się ze mnie ponabijać i ludzie, którzy są tu przypadkowo. Więc sprawa wygląda tak, że 4 września, we wtorek, YouTube opublikował artykuł na swoim blogu, w którym mówią o tym, że YouTuberzy, tak, twórcy na YouTube, którzy tworzą content odpowiedni dla dzieci, może zostać w przeciągu najbliższych 4 miesięcy wysłany całkowicie na YouTube Kids. I no, nie brzmi to źle, tak? Gdyby nie to, że jest pewien problem. YouTube to robi, ponieważ został pozwany za to, że za pewne problemy z tym, że ktoś przetwarzał dane dzieci poniżej 13 roku życia i dostali pozew na 170 milionów dolarów, co jest dosyć bolesne i jest chyba największym w historii tego typu pozwem. Więc problem z przeniesieniem kanałów z contentem odpowiednim dla dzieci, tak? Który może zostać uznany za dziecięcy, czyli na przykład mój content, czy innych LegoTuberów i w ogóle ludzi nagrywających cokolwiek o zabawkach, tak? Problem z tym jest taki, że na YouTube Kids nie można komentować, nie dostaje się też żadnych powiadomień, co dla mnie jako twórcy i mam wrażenie, że dla wielu twórców może być dosyć problematyczne, bo jedną z moich ulubionych części robienia tego jest dostawanie od Was feedbacku. Tutaj tutaj macie treść samego artykułu. Tu albo tu, zależy, gdzie mi będzie wygodniej to wstawić. I stwierdziłem, że zacznę hashtag, tak? ToysForEveryone. Ja i jeszcze paru twórców, mam nadzieję, że jeszcze innych paru twórców skorzysta z tego hashtagu. Ja się o samej sprawie dowiedziałem od Majka z kanału Cool Factor. Do tego link macie w opisie, tak samo jak do artykułów, które użyłem. Nie wiem, i to jest po to, żeby was poinformować, że za 4 miesiące dużo kanałów może zniknąć. Nie mamy co z tym zrobić, ponieważ no, jest to pozew, tak, wielki. I możemy liczyć, że nasz content nie zostanie uznany jako content dla dzieci, tylko odpowiedni dla dzieci, przez co zostanie na YouTubie zwykłym, a nie zostanie przeniesiony na YouTube Kids, gdzie nie będziemy mieli możliwości z wami mieć żadnej interakcji. Więc chciałem was tak poinformować. Ja was żegnam, zapraszam do wyczekiwania kolejnych materiałów. Cześć!